Radni Lubania na wniosek władz miasta zdecydowali, że nie dołożą pieniędzy do remontu basenu na Kamiennej Górze, który na renowację czeka już kilkanaście lat. Teraz jednak wykreślono to zadanie z wieloletniego planu inwestycyjnego. Czy kiedykolwiek lubański basen zostanie odbudowany? Jak tłumaczy burmistrz Arkadiusz Słowiński, miasto nie ma pieniędzy nie tylko na remont, ale także na późniejsze utrzymywanie obiektu, choć z planów remontu do końca jednak nie zrezygnuje. Jednak najwcześniej można będzie podejmować w tej sprawie jakiekolwiek decyzje dopiero w 2014 roku, bo właśnie za 2 lata do Polski trafią kolejne środki pomocowe Wspólnoty Europejskiej.
Prawdą jest, że modernizacja basenu na Kamiennej Górze została decyzją radnych, ale na nasz wniosek wyjęta z wieloletniego planu inwestycyjnego. Również jednak prawdą jest, że o tym, iż basen w 2012 roku jako inwestycja nie znajdzie się w budżecie, nie zdecydowaliśmy tak naprawdę my, ja jako burmistrz miasta Lubania, ale zdecydowało o tym poprzednie władze miasta. I teraz, żeby Państwu to wyjaśnić, skąd ta moja teza i skąd te moje słowa, posilę się pismem, które przesłał nam odpowiedni wydział Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego i przedstawię kilka faktów wynikających z tego pisma, które są dla tej inwestycji, czyli dla basenu krytego, powiedziałbym, faktami, datami krytycznymi, a wnioski do wyciągnięcia pozostawiam już mieszkańcom miasta Lubania i widzom telewizji Komsat. Szanowni Państwo, dnia 25 listopada 2009 roku wnioskodawca, czyli nasze miasto, wystąpiło do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego z prośbą o zmianę terminów realizacji projektu, mówię tutaj o modernizacji basenu krytego na Kamiennej Górze, na lata 2012-2013, czyli przełożenia daty realizacji tego projektu z lat 2010-2012, jak pierwotnie to było w planie, na lata 2012. Ze względu na trudności finansowe miasta Lubania, jak podano, powiedziałbym, jako przyczynę chęci przesunięcia tych terminów. 9 grudnia 2009 roku Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego wysłał do miasta pismo informujące, Że Zarząd Województwa Dolnośląskiego nie wyraził zgodę na dokonanie zmiany w projekcie polegających na przesunięciu okresu realizacji projektu z 2010 roku, z lat 2010-2012 na zaproponowany przez gminę okres 2012-2013. W tym piśmie również poproszono o dostarczenie niezbędnych dokumentów będących podstawą podpisania umowy i te dokumenty miały być przez miasto przesłane do dnia 16 grudnia 2009 roku. Poinformowano w tym piśmie również wnioskodawcę, że niedotrzymanie tego terminu będzie przesłanką do odmowy zawarcia umowy. Dnia 18 grudnia Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego wysłał do miasta pismo informujące o tym, że w związku z niedostarczeniem w wyznaczonym terminie dokumentów umowa o dofinansowanie przedmiotowego projektu nie może zostać podpisana. I później następują dalsze fakty. 21 grudnia 2009 roku burmistrz miasta Lubania, pan Konrad Rowiński, odpowiedział, że z uwagi na sytuację finansową gmina nie jest w stanie zagwarantować środków finansowych na lata 2010-2012 na realizację projektu oraz że z tego względu nie jest możliwe zawarcie umowy o dofinansowanie projektu. I co następuje dalej? Urząd Marszałkowski, dysponując tym pismem, w którym mój poprzednik stwierdza, że nie jest w stanie zawrzeć tej umowy, wolne środki w wysokości 5 373 000 złotych, czyli te środki, które zostały wstępnie zagwarantowane na dofinansowanie modernizacji basenu na Kamiennej Górze, powstałe w wyniku niepodpisania przez Gminę Miejską Lubań umowy, zostały rozdysponowane między innymi na kontraktację projektów z listy rezerwowej, czyli de facto fizycznie już ich w ogóle w budżecie Urzędu Marszałkowskiego nie ma. Nie ma, tych pieniędzy już nie ma, one zostały rozdysponowane. I później jest tutaj w tym piśmie pewne wyjaśnienie, na jakiej podstawie te pieniądze zostały rozdysponowane na projekty z tak zwanej listy rezerwowych i konkluzja ostateczna pani, która jest zastępcą dyrektora Wydziału Wdrażania Regionalnego Programu Operacyjnego. Ja ją sobie tutaj pozwolę również wszystkim widzom Komsatu zacytować. Mając na uwadze powyższe, podpisanie umowy o dofinansowanie z Regionalnym Programem Operacyjnym Województwa Dolnośląskiego projektu pod nazwą Remont i rozbudowa obiektu basenu kąpielowego odkrytego oraz elementów infrastruktury technicznej na terenie Parku Kamienna Góra w Lubaniu w ramach naboru nr 9/K/6.2/2009 Z wnioskodawcą, czyli Gminą Miejską Lubań, nie jest możliwe. Nie jest możliwe teraz, stąd nasza decyzja o wyjęciu tego, powiedziałbym, zadania z wieloletniego planu inwestycyjnego, bo nie będziemy tworzyć żadnej fikcji. Jeżeli chodzi o przyszłość basenu, powiem tak. Nie jest prawdą, że zrezygnowaliśmy z jego odbudowy. Musieliśmy zrezygnować w latach, w obecnych latach, czyli w latach, kiedy mamy do czynienia z takim dużym wsparciem ze strony Unii Europejskiej w latach 2009-2013, bo naprawdę dofinansowania tego projektu nie mamy ze strony Unii Europejskiej. Czekamy teraz na rozstrzygnięcia w samej Unii Europejskiej, czyli ustalenie ostatecznego budżetu Unii Europejskiej i ilości pieniędzy, która z tego budżetu zasili państwo polskie. I wiemy, że jeżeli ten budżet zostanie ustalony i zostanie przedstawiona suma, którą będzie mogła wykorzystać Polska z tych środków unijnych, zostanie w Polsce przygotowany kolejny program wsparcia w ramach na przykład regionalnych programów operacyjnych na lata 2014-2020 i zobaczymy, jakie tam będą projekty, jakie będą priorytety. Jeżeli będzie możliwość aplikowania o środki, w których między innymi będziemy mogli zmodernizować basen na Kamiennej Górze, na pewno będziemy o takie środki aplikować. Przy czym chcemy myśleć o Kamiennej Górze nie wybiórczo, o jednym miejscu, tylko chcemy myśleć o Kamiennej Górze globalnie, czyli wraz z basenem chcielibyśmy na przykład przy wsparciu powiatu lubańskiego o tym, aby w ogóle zrewitalizować całą Kamienną Górę, aby stała się to taka faktyczna perełka dla samych mieszkańców Lubania, ale również dla przyjezdnych, czyli żeby to była perełka rekreacyjno-turystyczna.
Wiesław Wydra, były wiceburmistrz miasta do spraw inwestycji, a obecnie radny, który przygotowywał projekt odbudowy basenu, ubolewa nad decyzją swoich kolegów z rady. A na pytanie, czy rzeczywiście można liczyć na unijne pieniądze na odbudowę basenu, odpowiada.
Nie znamy możliwości, nie znamy szans, nie znamy planów jakby dotacji na przyszłe lata. My tego nie znamy, nie mamy żadnego pojęcia, jakie one będą. Może być to tylko pomoc w projektach miękkich, czyli nieinwestycyjnych, a może być inwestycyjnych. W tej chwili nie znamy. Czy możemy wrócić? No możemy, bo plan wieloletni, jak każdy plan jest to do zmienienia, jest to organizm, materia jakby żywa, gdzie możemy wprowadzać pewne zmiany.
Do wypowiedzi burmistrza Słowińskiego postanowił ustosunkować się były burmistrz Lubania, a obecnie wicestarosta lubański Konrad Rowiński.
W 2009 roku mieliśmy do wyboru, którą inwestycję realizować. Z jednej strony był to kryty basen, bo tutaj złożyliśmy wniosek i środki były nam przyznane, ale w tym samym czasie był również program dotyczący rewitalizacji, z którego skład wchodziła rewitalizacja plus jeszcze dodatkowo z innego projektu remont ratusza. I tutaj możliwe było pozyskanie 13 milionów złotych, natomiast wkład własny był około 4 milionów złotych, czyli mniejszy niż basen, bo tam było około 7. I tutaj stanęliśmy, że tak powiem, przed wyborem, bo nie było nas stać na obie inwestycje, więc musieliśmy dokonać wyboru. Ja to dyskutowałem w komisjach Rady Miejskiej, później dyskutowaliśmy to na sesji i wszyscy zgodnie zgodziliśmy się z tym, że będziemy się starali przesunąć basen, natomiast w pierwszym kolejności idziemy w kierunku rewitalizacji. Zresztą chyba słusznie, bo jak teraz miasto wygląda już po rewitalizacji, po tych wszystkich remontach placów, a przypomnę, że tego było dość dużo, zwłaszcza w centrum miasta, rewitalizacja szkół, jeszcze dwa projekty na ten rok, nowa mała obwodnica miasta, czyli przedłużenie ulicy od ulicy Wrocławskiej, droga biegnąca wzdłuż kościoła, place pomiędzy Spółdzielczą, Ratuszową a Placem Strażackim, olbrzymie przestrzenie zagospodarowane. I tutaj na pewno szkoda by było tych inwestycji nie realizować. 18 kamienic zostało odremontowanych. Wtedy też zwróciliśmy się do Urzędu Marszałkowskiego o to, aby ten termin wykonania został przesunięty. Urząd Marszałkowski nie zgodził się na to, natomiast w rozmowach, które prowadziliśmy wtedy, była mowa taka, że jeżeli będą środki w tych latach, gdzie my chcemy robić, czyli w roku 12, 13, to wtedy Urząd Marszałkowski powróci do tego tematu, ponieważ nadal ta inwestycja jest wśród tych, które zostały wybrane do finansowania. Tutaj <clears throat> mogę mieć tylko pretensje do burmistrza Arkadiusza Słowińskiego, że nie sprawdził tego, czy te środki są dostępne na początku roku. Ja już nie jestem burmistrzem od roku, więc nie prowadzę korespondencji z Urzędem Marszałkowskim. Gdybyśmy mieli tą świadomość i wiedzę, to nie byłoby tej całej dyskusji. Natomiast przypomnę, że pan burmistrz wystąpił w telewizji na basenie, gdzie powiedział, że ze względu na złą sytuację finansową finansów miasta, w związku z tym, że park na Kamiennej Górze nie jest zrewitalizowany, to nie będzie robiony ten basen i że będzie on robiony w przyszłości. Więc rozpocząłem jakąś dyskusję. Ona się toczyła głównie nawet nie przed kamerami, nie w prasie lokalnej, tylko była to dyskusja na jednym z forów internetowych, gdzie na zlecenie urzędu najprawdopodobniej pojawiły się takie różnego rodzaju komentarze, ale one szły w kierunku takim, że miasto nie stać, że po co nam taki basen, że te rozwiązania, które tam są na basenie, są przestarzałe, że jakie będą bilety, że on będzie nierentowny i tak dalej, i tak dalej. I wtedy podjąłem w tych materiach polemikę, bo nadal ta inwestycja była na stronie internetowej wśród inwestycji wybranych do realizacji. No rzeczywiście, no, ja nie sprawdziłem, ale burmistrz mógł sprawdzić, czy są na to środki, czy nie. Stąd ta cała dyskusja. Natomiast no, Rada głównie z tych przesłanek, że miasta na to nie stać, podjęła uchwałę i odstąpiła, więc w tej chwili jest to taki spór bardzo ambicjonalny chyba raczej, kiedy pieniądze przepadły i były dostępne. Szczerze mówiąc, ja jeszcze 2 miesiące temu sam byłem przekonany, że miasto stać na to. Natomiast 15 listopada burmistrz złożył wniosek, czy projekt budżetu na rok 2012. Oglądałem ten budżet. No to jest tragedia, no to jest tragedia finansowa i tutaj oczywiście zabraknie w roku 2012 środków na działalność bieżącą, a co dopiero na tak olbrzymie inwestycje, na taką olbrzymią inwestycję. Także jaka była przyczyna w tej chwili, to jak mówię, może mieć tylko znaczenie ambicjonalne, natomiast no, na dzień dzisiejszy miasto, choćby te środki były, tak i tak ona nie była realizowana, bo miasta po prostu na to nie stać. Nie wiem, co się stało przez ten rok, natomiast brakuje tam przynajmniej kilku milionów złotych i z tego co wiem, już są dość duże problemy z finansami. Także reasumując, abstrahując już od przyczyny, wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy, nawet jeżeli te pieniądze by były, bo jak 3 lata temu nas zapewniano jakby pula środków i również ktoś nie wykonał inwestycji lub byłyby oszczędności, moglibyśmy do takiej inwestycji powrócić. No w tej chwili to musimy czekać na następne rozdanie. Mam nadzieję, że burmistrz przygotuje, jeżeli będą w ogóle takie priorytety, w których można będzie ten basen realizować, no to trzeba będzie złożyć taki wniosek i spróbować go zrealizować w przyszłości.
Basen na Kamiennej Górze wybudowany został w latach 20. minionego wieku. Jest przepięknie położony na szczycie powulkanicznej góry. Niestety chroniczny brak pieniędzy na jego remont sprawił, że basen zaczął przeciekać i od 1995 roku stoi zamknięty. Wygląda na to, że na jego remont poczekamy jeszcze długie lata.